I złowiliśmy rybkę, która jest marzeniem każdej grudniowej gospodyni. Co nie zmienia faktu, że ryba bardzo cieszy. Jest pierwszą rybą w sezonie i przy gospodarzu wody nie narobiliśmy wstydu.
Witamy Was na łowisku Szachty. Chcielibyśmy Wam przedstawić nowość, jaką wprowadzamy. Będą to łódki Barracuda, LaBoat. Jest ze mną właściciel firmy Błażej. Opowie pokrótce, jaką łódkę będziemy mieć na miejscu, do wypożyczenia, do testów. Także Błażej, opowiedz, co będzie.
Od dzisiaj będzie dostępny model standard. Jest to model na napędzie bezszczotkowym, czyli no, pewnie znana już wersja nie jednemu klientowi. LiFe 30 Ah, zasilana właśnie bateriami litowo-żelazowymi. Napęd bezszczotkowy, tak jak wcześniej powiedziałem, no chyba jeden z najmocniejszych w tym momencie na rynku. Dodatkowo wyposażona w echosondę TF500.
No cóż, no będzie do skorzystania na łowisku, do wypożyczenia, do wytestowania. Chłopaki tu mają naprawdę ciekawe pomysły. No i co, cieszę się, że w taki projekt weszliśmy. Łowisko oczywiście będzie też uczestniczyło w procesie sprzedażowym łodzi. Będzie można tutaj na miejscu po testach zamówić również którąś z naszych łodzi.
Tak, jako jedni z pierwszych w Polsce będziemy mieć taką możliwość, że będziecie mogli przyjechać, potestować sobie tę łódź, sprawdzić załadunek, zasięgi, sprawdzić echosondę i wtedy będziecie mogli się zdecydować zamówić u nas bezpośrednio tą łódź i myślę, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie.
Chłopacy powiedzieli, że jestem małomówny i się nada. Słuchajcie, w ogóle to gratulacje. No, wspaniały pomysł na poprowadzenie marketingu łowiskowego. Generalnie gdzieś na każdej wodzie są opiekunowie, na każdej wodzie są ludzie, którzy mają swoje jakieś określone funkcje, ale tutaj wyszliście bardzo, bardzo do przodu, tworząc takie solidne biuro medialne tej wody. Dlatego też firma LaBoat, w której odpowiadam za marketing od kilku lat, wyraziła duże zainteresowanie tym projektem. Gdzieś w procesie sprzedażowym tak naprawdę to my się bardziej obawiamy tego, że tych łodzi będzie za dużo i gdzieś ta wydolność produkcyjna firmy jest też ograniczona, o czym świadczy duża kolejka oczekujących. Słuchajcie, w ogóle fajna idea. Od czego to się zaczęło? Jaki masz sposób w ogóle na poprowadzenie tego całego przedsięwzięcia trudnego? Gdzieś podpisując umowę, widzimy, że ostro chcecie się za to zabrać. Jak chcesz wypełnić tak szeroki zakres obowiązków?
Mogę zobaczyć? Mogę zobaczyć?
Co zobaczyć?
Echosondę.
Echosondę zobaczyć? Tak, może. A widziałeś kiedyś echosondę? Jak chcecie to wszystko zrobić, połapać, masz tutaj tak dużo obowiązków, które no, na pewno będą trudne do pogodzenia jeszcze z taką medialną pracą, gdzie trzeba to wszystko zmontować i tak dalej. Jak Ty to widzisz? Jakie tutaj chcecie w ogóle usługi w ramach tego projektu tutaj zaoferować klienteli, która będzie też w ten sposób oceniała łowisko?
No generalnie tak jak mówisz, to jest trudny projekt, bardzo wymagający, poświęcenia dużo czasu i energii na realizację jego. No, chcemy to przedstawić tak, żeby to było naturalne, to nie ma być chamska, że tak powiem, reklama. To nie ma być wciskanie ludziom, że to jest najlepsze, tylko my to sprawdziliśmy, wiemy, po prostu wiemy, co promować, chcemy w naturalny sposób, to nie ma być nachalna reklama.
No dobra, ale wybraliście najlepsze, to jak nie?
<laughs> Wybraliśmy najlepsze. Że to nie, też kierowaliśmy się opiniami wielu osób i także z tymi firmami, z którymi będziemy współpracować.
Mhm.
Gdzieś to jest właśnie przemyślane, że jest potencjał w tej firmie, czy faktycznie widać, że robią dobrą robotę i myślę, że dużo, dużo pracy przed nami.
Z realizacją tego no, będziemy skupiać się, żeby właśnie pokazać też nieodkryte zalety danych produktów. No, wszystko w naturalnym stylu, bez żadnych nachalności.
Gdzieś w tym wszystkim będą uczestniczyli wędkujący. Wiadomo, że tutaj w regulaminie łowiska jest taka klauzula, że osoba, która jest na łowisku, zgadza się na publikację wizerunku i tak dalej. Wiadomo, że gdzieś to w niektórych sytuacjach można na pewne rzeczy przymknąć oko, w różny sposób się nad wodą czasami znajdujemy, tak?
Mhm.
I tutaj może nie będziemy <laughs> rozwijali tego wątku, no ale wiadomo, że gdzieś zawsze możesz podczas tego, jak klient przyjeżdża, znacie tych ludzi, wiecie, kto jest na tyle medialny, że będzie to fajnie wszystko wyglądało i będzie to urozmaicać te wszystkie materiały gdzieś w bliskiej obecności twojej telefon, bo jest hall, można podskoczyć z kamerą, macie tutaj dobre zaplecze techniczne do tego, nie?
No właśnie tak jak mówisz, to ma być, że mamy się zintegrować z innymi karpiarzami, łowcami, tutaj też spinningistami, federowcami. To ma być taka integracja, że to nie jest tylko nasz kanał, tylko chcemy stworzyć taką rodzinę, taką grupę, gdzie każdy będzie rozwijał swoją pasję.
No to co? No pozostaje tylko poprosić wszystkich odwiedzających to łowisko, żeby się ogolili przed zasiadką. Fajny pomysł. Jak tam echosonda? Działa?
Powinno działać.
Dobrze. Zakryjemy tutaj, jakiej to jest firmy, tak? No to wiesz.
Nie no co.